Jak wyglądają keto zakupy w markecie hiszpańskim? Zobaczymy, czy można tutaj przeżyć, będąc na diecie, nie wydawać majątku. Zrobiłem rozeznanie w końcu kraj, gdzie ceny mnie nie przerażają. Jestem w Hiszpanii. Ogóreczek, proszę bardzo, euro za kilogram. No, papryka cztery. Czasami w Polsce też potrafi tak być. Euro dwadzieścia pięć, czyli pięć złotych. U nas nawet drożej. pięć sześć złotych. dwanaście jajek, dziewięć złotych. Tani olej słonecznikowy, ale oleju słonecznikowego prozapalnego nie patrzymy. sześć euro litr oliwy z oliwek, pomidorki w słoiczku pięć złotych. No to tyle u nas kosztują, albo i więcej. Na pieczywo niestety nie patrzymy, ale cenowo informuję Was, że mamy pięć złotych taka bułka pszenna. Mamy sery, sery ciut droższe za kilogram, około pięćdziesiąt złotych. O kurczę, ale ładnie to wygląda. Ale mięsko, zobaczcie, chorizo w super cenie. dwieście pięćdziesiąt gramów, dwa euro sześćdziesiąt. Gracias, gracias. To w Grecji czy na Cyprze, no nie było nic poniżej euraka. No tutaj można fajne przyprawy kupić. Mleko euro sześćdziesiąt pięć. Mmm, tutaj widzę krem śmietankowy. Całkiem drogo. I jeszcze stare przyzwyczajenie każą mi spojrzeć na browar. cztery dwadzieścia pięć euro tylko za dwanaście puszek piwka. No lokalne piwo w buteleczce, sześć małych buteleczek, czternaście złotych. Aż się prosi. I destylaty nie mogę pominąć. Nie ma tragedii. zero siedem najtańszy Smirnoff, jedenaście dwanaście euro. Absolucik, proszę bardzo, piętnaście euro. Znalazłem fajny chlebek, taki trochę pumpernikowy, gdzie w składzie widzę tutaj jest tylko trzydzieści dwa, trzydzieści trzy gramy węglowodanów. To nie jest źle. W Polsce pełne ziarno jest podobnie, kosztuje około czternaście złotych. Właśnie wracam z zakupów hiszpańskiego marketu i powiem Wam szczerze, mam wszystko. Mam wino, mam mięso, mam jajka, yy, owoce, sorry, owoców nie mam. Mam warzywa, przekąski, sery, mięso i wynik trzydzieści osiem euro. Winko do tego jeszcze, mm, piwko nawet. Przemyciłem takie małe, no jedno małe nie zaszkodzi, na wakacjach jestem. Nie ma tragedii. Powiem Wam szczerze, to jak w Biedrze czasami robię zakupy, no wyniki mam podobne.